Cześć i czołem! Witam wszystkich bardzo serdecznie w jakże piękny, przede wszystkim słoneczny i ciepły przedświąteczny dzień. Mamy dzisiaj dokładnie środę, 12 czy 13 kwietnia. No i jako że mamy taką piękną pogodę, warto by było ją jakoś efektywnie wykorzystać. Dzisiaj zabrałem się za zabieg regulacji i ochrony rzepaku ozimego. Co do samego zabiegu, a raczej z czego ten zabieg w moim przypadku się składa. Zaraz wyjdziemy, pokażę Wam, jak ten mój rzepaczek wygląda. Zaznaczę od razu, że przypomnę może o tak, że rzepak wysiewany jest w międzyrzędziach 45 cm, ale nie w technologii strip till, tylko w technologii uproszczonej i wysiany po prostu punktowo. Zaznaczam to po raz kolejny, bo ma to jakiś tam, jest to dość ważne w kontekście doboru tutaj fungicydu i regulatora. A więc w moim przypadku padło na mieszaninę dwóch preparatów i teraz nie wiem, czy lepiej za każdym razem wymieniać, wymieniać, wymieniać substancje czynne, czy to nazwy handlowe. No tych nazw wiadomo, że jest dość sporo, choć ja używam raczej tych środków, które na rynku już od pewnego czasu się znajdują. Tak więc 0,8 litra na hektar preparatu Tilmor, co daje nam jakieś tam, nie pamiętam, 65 gramów Protio i jakieś 120-130 gramów Tebu. No ja uważam, że jeżeli chodzi o ochronę tutaj na T1, jest to w zupełności wystarczająca ilość. Ponadto dodaję tutaj 0,3 litra karyksu. No z tego względu uważam po prostu, że no lepszego tutaj regulatora, choć mega agresywnego, no nie używałem nigdy po prostu. Może są, nie mam zamiaru tu nikomu mówić jak, co powinien robić, każdy robi po swojemu. Ja po prostu z własnych tutaj, z własnych obserwacji oraz z własnego doświadczenia wiem, że ten Caryx u mnie w gospodarstwie spisywał się bardzo dobrze, a chcę go tutaj zastosować z tego tytułu, żeby tutaj jeszcze rozwój tych pędów bocznych jeszcze nam tutaj podkręcić tak naprawdę ile tylko się da, żeby pęd wierzchołkowy, pomimo tego, że już jest wydłużany, żeby jeszcze ponadto te pędy boczne nam tutaj zadziałały i uważam właśnie, że nic nie spisze się tutaj lepiej w tym aspekcie, jak po prostu chlorek mepikwatu.
I tak też właśnie ta mieszanina w moim przypadku wygląda. Dodatkowo oczywiście przy okazji jest zwalczany, może nie jest zwalczany, jest zapobiegany i zwalczany, powiedziałbym, chowacz oraz inne insekty preparatem Inazuma w dawce 0,25 kg na hektar, czyli delikatnie podwyższona. Do tego oczywiście kondycjoner wody. Nie wiem, czy to kamerka odda, ale może jak zaraz sobie szybko wylecimy na Olwancie, to będzie widać, jak ten kondycjoner nam tutaj zwilża tą ciecz, zwilża, polepsza nośność, polepsza przyczepność. Ja również zachęcam akurat do stosowania jakiegokolwiek kondycjonera, nawet to w formie kwasku. I co jeszcze? No i taka szeroko pojęta zupa mikroelementowa. Mówię tutaj zupa, bo składa się to ta mieszanina mikro i makro w sumie też z wielu elementów, ale na temat może odżywiania dolistnego kiedy indziej, jeżeli będzie, mam nadzieję, taka okazja. No my tutaj dojedziemy sobie do końca na Olwancik, wylecimy, pokażę wam, jak ten mój rzepak wygląda. Mam nadzieję, że uda mi się jakąś roślinkę w całości wyrwać. Jest dość sucho, ale spróbujemy to zrobić, żeby ocenić, w jakiej ona dokładnie znajduje się fazie i czy jest to faza optymalna na zabieg regulacyjny, na zabieg fungicydowy, jak zwał, tak zwał. W sumie to połączenie jednego i drugiego. Oczywiście mam ze sobą nożyk, oczywiście również pełne BHP, pomimo tego, że rzepak już był uprzednio opryskany, no muszę tutaj zobaczyć, jak on wygląda i podzielić się z wami tymże faktem. Mamy tutaj jakąś roślinkę dość, dość wyrośniętą. Postaram się przede wszystkim wyrwać ją w całości, chociaż no nie wiem, czy to będzie na tyle tutaj proste, żeby, no zależy mi na tym, żeby wam pokazać najlepiej jak się da, korzeń. A więc mamy wyrwane w sumie to dwie rośliny.
I jak te rośliny nam wyglądają? No tutaj może traktor trochę hałasuje, odejdziemy dalej na ścieżkę olwantową. No i ja uważam, patrząc na te rośliny, że jest to termin już odpowiedni na wykonywanie tego zabiegu. Pięknie rozgałęziany. No i pęd wierzchołkowy nam tutaj już wyraźnie, wyraźnie ruszył. Przetniemy sobie jeszcze szyjkę, zobaczymy jak to wygląda. Myślę, że wygląda dość dobrze, żadnej tam dziury borowej bym się nie spodziewał. No z tego względu, że całą jesień był on raczej zadbany i odpowiednio pielęgnowany. Także korzonek prezentuje się tak jak widać. Raczej żadnych oznak tutaj niedoborów jesiennych nie mamy. I sama szyjka korzeniowa dość gruba i chcąca dalej wegetować i funkcjonować. Także pomimo dość wczesnej pory rozwojowej, wiem, że niektórzy czekają dość długo na ten zabieg, żeby tam pęd nawet na 20 czy 30 cm wyskoczył. Ja ten temat załatwiam możliwie szybko. No i mam nadzieję, że efekt tego będzie zadowalający. Jak na razie nie ma co zapeszać. Rzepak wygląda naprawdę fajnie. Choć też zaznaczę, chociaż uważam, że to i tak się da dopasować się da do każdego typu gleby jakąś fajną odmianę i ciekawe rozwiązanie, ale zaznaczę, że tutaj jest stanowisko, gdzie przeważa klasa piąta, co zresztą widać dość blisko las. No, pszenica nigdy tutaj nie rosła. Obsada jak najbardziej taka jakbym chciał. Nie za gęsto, przede wszystkim on ma mieć miejsce, on ma mieć powietrze, on ma mieć światło do tego, żeby zaczynał nam za chwilkę już całkiem strzelać, wydłużać pęd i rozrastać się na boki. Także tyle z mojej strony w tym momencie. Bardzo Wam dziękuję, jeżeli ktoś ponownie znajdzie się, żeby to obejrzeć, a ja będę starał się Was w najbliższej przyszłości zarzucać sporą ilością materiałów, z tego względu, że no wiosna tutaj już należy do tego sprzętu i do mnie, jeżeli chodzi o nasze gospodarstwo, i tych zabiegów jest po prostu cała masa. Bardzo Wam dziękuję i do zobaczenia.